Trzeci dzień marca Organizacja Narodów Zjednoczonych ustanowiła Dniem Światowego Bogactwa Fauny i Flory. Aby uczcić to święto, Fundacja Dziupla Inicjatyw Przyrodniczych zaproponowała mieszkańcom w sobotę 4 marca ciekawe wydarzenie.
Światowy Dzień Dzikiej Przyrody to jest właśnie no, trochę taki przyczynek. Pomyślałam sobie, może warto coś zorganizować z tej okazji, no bo o to chodzi w tych takich światowych dniach, żeby zwrócić na coś uwagę, żeby ludzie zwrócili uwagę, zastanowili się, a może właśnie spróbowali coś samemu zaobserwować, przemyśleć pewne sprawy.
Czy dziki spacer to spotkanie z dzikami?
<laughs> No wątpię, żebyśmy dziki spotkali na spacerze. Ewentualnie możemy spotkać ślady ich występowania, bo jak najbardziej tutaj w parku dziki są, jak najbardziej. Ale myślę, że dzików dzisiaj nie spotkamy. Spotkamy dzikie życie, tak? Dzikie życie jest wszędzie, jest też między budynkami w miastach, ale tutaj w parku jest o nie łatwiej, łatwiej je zaobserwować, no i nie przeszkadzają różne hałasy dookoła, słyszymy tylko przyrodę. Dzisiaj na spacerze no, przejdziemy się taką moją standardową ścieżką, czyli sobie pójdziemy tutaj w głąb, najpierw przez las bukowy, a potem zakręcimy w stronę parku tej części ze stawami, pójdziemy sobie wzdłuż ogrodzenia cmentarza. Tam jest bardzo ciekawie, dlatego że jest dużo gatunków drzew liściastych, można wiele poopowiadać. No i teren jest bardzo zróżnicowany. To jest właśnie taki cenny park, jest dużo starych drzew, dużo, dużo takich drzew dziuplastych, dlatego też jest co oglądać.
Przyroda to prawdziwa magia, a gdy obcujemy z tą dziką, najdzikszą przyrodą, to podskórnie czujemy, że ta ogromna więź, która od zarania dziejów istniała między ludźmi a światem przyrody, ani odrobinę nie straciła ze swojej przemożnej mocy.